Niegodziwy! Każdy... I... I co ci dolega? Nie pnia! I... I co ci dolega? Nie żyd pnia! Chory! Właśnie byłem z wizytą u dendrologa! I... I co ci dolega? Nie żyd pnia! Nowy tylko jak byłem mały złapałem gdzieś pruchnicę. Teraz mam strasznie obolałe półki. Jasne, tak, mam takie pytanie. Czy Jedno ci powiem. Dopiero jak ten cały las zniknie, jak padnie tu ostatnie zdrowe drzewo, wtedy zrozumiecie, że nie samą dykną żyje człowiek... Ja jestem z chorowitej rodziny. Nieżyt pnia? Tak, galopujący. Dodatkowo zawsze byłem zdrowy. Aha, w knajpie, tak. A którędy do miasta? I, I, co ci dolega? Nieżyt pnia. Ja jestem z chorowitej rodziny. Ja. Ty a coś ty taki zdołowany. Bo jestem chory. Ciężko. I, i co ci dolega? Nieżyt pnia. Aha, aha, aha. E, mam takie pytanie. A mamusia? Machuję aż do ziemi. Nie, hey, nie. Hey. Ale po co się tak rzucam? Niedługo i tak będę robaki karmił. Robaki fajne. Mam takie pytanie. Nie widziałeś tu gdzieś sześciu krasnali? Ci? Pewnie figlują z teletubisami w knajpie pod czerwoną torebką. Każdy na coś choruje. Ojcu złazi kora, ciotkę róże żłemniszka brudnica, a siostra ma wędrującą dziuplę. Ja jestem z chorowitej rodziny. I, i co ci dolega? Nie żyd pnia. No spokojnie ci droga. tak? Czyli to tam gdzie? Chodźcie idź ze drzewami i ci na drogę. Dziękuję, baby, wa Posłuchaj, tak? od stanie i to a potem i tak wygramy. Wszystkie, nawet. A teraz później zapamiętasz tych ludzi? Dziękuję, dziękuję pani. Dziewczyno, nie mam z tym nic wspólnego. Ja jestem z chorowi tej rodziny. I i co ci dolega? Nie rzypnia. Ma takie pytanie. Mamy z tym dobre wiedzące tak zwane medycznych specjalistów. Już spalenia, bo ci to stanie. No mówię ci za darmo. I i co ci dolega? Nie pnia. Ale na operacji nas nie stać. No mówię ci normalnie liście opada.

I'm not